Siema, tutaj Seba z przyszłości. Powinieneś ściszyć dźwięk. Dobra, to na razie. A to się nagrywa, oj! <clears throat> Yo, siemanko, z tej strony Seba, to jest już drugi odcinek z Granny Chapter 2. Dzisiaj spróbujemy uciec z tego domu, tak jak było w tamtej części. Tak jak zawsze, drugi odcinek. Dzisiaj spróbujemy uciec drzwiami. Nie wiem nic, ale spróbuję uciec z tego domu. Będę po prostu próbował łączyć rzeczy ze sobą. Może po prostu bez przedłużania kliknijmy play. Oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrypcję, napisz jakiś komentarz oraz wejdź na mojego TikToka. I swoją drogą, nie wiem jakim cudem, nagle, tak po prostu z nie powiem czego, mój filmik z Hello Neighbor, który wrzuciłem nie wiem kiedy, chyba z 3 dni temu albo 2, nagle się jakoś wybił i ma 7 lajków, przy czym ma 6 komentarzy chyba, przy czym są odpowiedzi moje, więc jest razem 3. Najnowszy też ma 2 komentarze, łącznie z moim to 3. Nie wiem jakim cudem, ale dziękuję wam. Jakimś cudem i nie wiem. Zawsze myślałem, że będę miał mniej wyświetleń, ale dobra, trudno. Trudno, właśnie dobrze. Dobra, walić to. Po prostu przejdźmy do odcinka, bo będę zanudzał i zaraz ludzie będą wychodzić. No, oczywiście oglądacie oczywiście oglądacie odcinek do końca, pomijmy tę cutscenkę. Oczywiście oglądacie odcinek do końca. Nie wiem, I don't care, szczerze. W sensie, próbuję robić dla was jak najlepszy content, ale ciężko jest upchać materiał, który miałby mniej niż 20 minut. W sensie, jeżeli gram w jakąś grę i naprawdę nie potrafię jej przejść, no to wtedy tak, ale dobra. Ja bym może zrobił pierw takie coś. Zrobimy to samo, co w tamtym odcinku, czyli oczywiście dawajcie mi, jak macie jakieś wskazówki, to dawajcie, bo i co? Dawajcie mi jakieś wskazówki, oj. Dlaczego tak późno? O nie! Czemu tam jakiś dzwonek zadzwonił? Klucz do helikoptera. Nie wiem, czy będziemy robić ending helikopterem. Czy w ogóle to jest jakiś ending helikopterem? O tym właśnie mówiłem! Oj! Dupa! Kupa, dupa, śmierdzący bąk!
Padlock key. To się może przydać. Okej. Mamy potrzebny przedmiot. Mamy potrzebny przedmiot! Tam była kłódka, nie? Chyba że to było w pierwszej części. A to jeszcze zobaczymy. Taniec! Idź stąd, stary dziadzie! What the fuck? Czemu nam się zawsze coś świeci? Nie rozumiem tej gry. What the f... Dziadek sprawdza kamery? Co? Tego to ja się nie spodziewałem! Dawaj, bićmy nim, ale... Ciągle piszczy kamera. Idź stąd, stara blabo! Uparta jak osioł, dobra. Idź, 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 idź! Po prostu idź stąd! Hej, tutaj znowu Seba z przeszłości. Jak coś, to te wszystkie szumy w mikrofonie powinny zakończyć się o 9 minucie oraz 40 sekundzie. Po prostu jestem debilem. To na razie. Czy ja mogę zobaczyć, co jest za tymi pudłami? Tam jest przejście i tam czasami są potrzebne rzeczy. Może tam będzie... Door handle. Albo coś takiego. Oj. Crowbar! Ja bym na razie zrobił padlock key. Nie crowbar. Na razie bym zrobił padlock key. Nie, nie. Wiecie. Czy tu jakieś zdjęcie? Glass fuse. Co to jest? Door lock. Może to jest do drzwi, bo jest słowo door.
Ale to idealnie się tutaj wpasowało. Zanim w ogóle ja to zrobię, to ja chcę ich obezwładnić, żebym miał wolną drogę. Chodź tu. Co tu za nuta? Dziadek gdzieś tu jest. I wanna stay. Na, na, na. Helikopter manual. Mięsko. Do czego jest mięsko? Nie wiem. Okej, wrench. To się nam przyda na pewno. Gdzie jesteście? Dobra, po prostu może pójdę, bo... Crowbar. Do czego jeszcze można użyć łomu oprócz do drzwi? Musiał być jakieś dwa pomieszczenia, w których trzeba użyć crowbar. Co tu się dzieje w tej grze? Co to jest? A nie da crowbar! Czy ta gra mnie słucha? Chodź tu, baba. Gdzie jesteś? Nie rób mi o, tylko... What the fuck? Ktoś tu idzie. To tylko dziadek tutaj szedł. To tylko dziadek, to tylko dziadek. Ty. Ja sobie zostawię ten kluczyk tam. Bierz tego crowbara szybko. I szybko idź na dół. A najpierw tutaj odblokuję. Cutting pliers, dobra, to się może przydać w sumie. Przecież nie, bo cutting pliers... Ja muszę się oduczyć tego, co jest, co było w jedynce, a co jest w dwójce. A tutaj potrzeba padlock key. Nic tutaj nie ma. Nie ma nic.
Oh. Door handle! Handel drzwiami! Door handle! Mamy, słuchajcie, handel drzwiami mamy! Mamy handel drzwiami. Oh shit. Dlaczego? Tam jest taśma klejąca. Zobaczymy, do czego się przyda. Ej, ej, ej! Koleżanko! O, o, o! Ja się już idę myć, babciu. Nie! Bołtki, co? Co to za zdjęcie? To czy... To w sumie pewnie się przyda. Ja pierdzielę! Zesrałem się tego zdjęcia, myślałem, że to dziadek tam stoi i dosłownie w niego wszedłem, a to po prostu zdjęcie wyrzuciłem, jakim jestem debilem. Tutaj potrzeba wrencha. Co to robiło jeszcze raz? Bo nie pamiętam. I co to jest w ogóle za bunkier? Czy to jest jakiś... Czy to jest jakaś wojenna część? Tutaj niby ma być helikopter, więc... To zróbmy ten padlock key. Padlock key. Oj, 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 oj. Oj. Dzień drugi, super. Ale odblokowaliśmy już dwie rzeczy. Deski i zamontowaliśmy klamkę, więc jest dobrze. Jest, nie, nieźle jest. What the fuck? Czekajcie, co ja miałem zrobić? Miałem iść na górę. God damn it. Może wrencha odbloku... Oj, oj, oj. Na górę! Oj! A łopsa? Pere, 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 pe, p, p, handwheel. Dlaczego jest handwheel? O!
Tutaj trzeba coś narysować? Nie jest co zagrać. Uuu, weapon key. Odblokuję ten weapon key. Mam to gdzieś. Mam nawet pomysł, jak agrować. Patrzcie na to. Ha! Bo dowiedziałem się, że można wchodzić pod wszystkie stoły. Dziadek. What the fuck? No to już było głupie. Co tu się dzieje w tej grze? Chodź tu, babka! I co tam tak dyszy? What the fuck? Bardzo to dziwnie brzmi. Tak jakbym dostawał zawału. Nie, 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 po prostu <clears throat> krzyczałbym, ale moje gardło odmawia mi posłuszeństwa. Nie mogę dostać się tam. Powinienem chyba używać tylko i wyłącznie stungana. What the fuck? Co to jest? Hop! Coś tam ciągle dzwoni jakimś dzwoneczkiem i ona tam chodzi ciągle. Znaczy, nie żebym narzekał oczywiście. Chociaż może być troszeczkę denerwujące. Goddammit, co ja mam zrobić? Jak ja tam przyjść, jak tam będzie dziadek pewnie. To będzie dziadek stał. Nie stoi.
Ha! Idiotka! Dlaczego coś tam ciągle radio włącza? To jest jakieś chore. Co tu się dzieje w tej grze? Haha! What the fuck? Co ja mam zrobić z tymi kratami? Co ja mam zrobić z tymi kratami? Co to jest? I need a hand wheel! Oh! Potrzebuję hand wheel! To ja mam pomysł. Tam coś znowu zadzwoniło dzwoneczkiem, teraz babka pewnie tam znowu nie przyjdzie. Ja pierdzielę, co się tutaj dzieje? Idioci. O, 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 o. Jestem świętym Mikołajem. O, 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 o. Are we serious right now, bro? Tylko jeszcze tam jest jedna rzecz do zrobienia. Tam jest jakaś elektryczność. To czy ja bym użył tam cutting pliers, ale tam nie ma żadnych kabelków. Piu, piu. Fuck. Chciałem użyć tego, ale nie mogę! Przynajmniej film nie jest długi! Trwa 17 minut! No teraz będę próbował rozwiązać problem z prądem. No chyba, że po prostu mam to przez to przejść i to coś takiego ozdobne, nie wiem. Znaczy wątpię. I teraz prawdopodobnie. Serio! Ze wszystkich rzeczy musiałem ruszyć wazon moim tłustym dupskiem. Czy oni tego nie słyszą? Ty. Oni tego nie usłyszeli! Nie pierdziel, że oni tego nie usłyszeli. Tam pomysł. Oh shit.
Ona ma tutaj taką barierę, że jak ja jestem pod stołem, to ona mnie nie widzi i ona wtedy od razu ma takie ciekawe, gdzie on jest. Jestem tutaj, stara babo. Oj. Co tam się dzieje w tej grze? Nie chcę ich zabijać, bo po pierwsze to i tak jest mało czasu, żeby cokolwiek zrobić, a po drugie to... Nie wiem, wolę ich agrować. Na ekstremie i tak nie ma czasu się nikogo zabijać. Co? Nie ma czasu się nikogo zabijać. Dobra, nieważne. Dziadka nie ma tutaj, prawda? A jednak jest! Ha! Elka, przyjmij Elkę! Ale to było cringe'owe. Fajne masz buty, dziadzia. To ze stresu. Nadal nie rozumiem, dlaczego dziadek słyszy, pomimo tego, że jest napisane, że on nic nie słyszy. To jest trochę bez sensu. What the fuck? Przedmioty w tej grze żyją własnym życiem. Ej, nie odchodź nigdzie! Stary dziadzie! Bo ja chcę, żeby oni poszli w jednym kierunku, żebym mógł spokojnie tam pójść i zrobić ten handwheel. Me and ever me. Oh Diana, can you see? Cholera. Gdybym ich tutaj zawołał, to oni by tam poszli, wtedy mógłbym mieć wystarczająco czasu, żeby pójść na dół, ale... Poszli w jednym kierunku. Zrobimy tak! To jest mój plan! Jakim cudem oni mnie na początku nie zauważyli? LOL. Mr. LOL.pl prezentuje! Czy to zrobi to, co ja myślę, że zrobi? Jeżeli to nie będzie, to jeżeli to nie zadziała. Pięknie! Uciekamy z tego domu. Mówiłem, że ten prąd mnie zabije. Dzień czwarty. Jezu, jestem debilem. Jak mam zrobić ten prąd? I co? I coś zadzwoniło dzwoneczkiem i babka znowu tutaj nie przyszła. Ja muszę się dowiedzieć, co to robi, ale i tak dałem radę. Czekajcie, co ja miałem zrobić? Miałem zrobić to, co... Demet. O. O! To był przypadek! Nie wiem jakim cudem! To był przypadek! Czyli do tego potrzebuję cutting pliers.
Teraz tylko gdzie jest babka? Propos Hello Neighbor, to wiem, że na ankiecie wyszło, że więcej osób chce Hello Neighbor, ale nagrałem Granny Chapter 2, bo dużo odcinków już Hello Neighbor nagrałem, okej? A po drugie to po tym odcinku prawdopodobnie pojawi się odcinek z Alfy 2, więc spokojnie. Bądźcie cierpliwi, ja też nie lubię być cierpliwym, ale wiadomo. Ono tutaj w końcu przyjdzie? Czy nie przyjdzie? Nie rozumiem tej gry! Przepraszam. Fuck! What the fuck? Duchy! Jestem bardzo wkurzony tą grą, że tak powiem. Idź stąd! Niefajna niewiasto. Jeszcze musiała pułapkę zostawić. O co chodzi z tym dzwoneczkiem? Ops! Ops! Dobra, może to zadziała! To musi być to. To musi być to. To musi być to! I super! I film i tak trwa 23 minuty na ten moment, a zaraz pewnie będzie jeszcze dłużej trwał, więc i tak, jak sami widzicie, ciężko zatrzymać ten materiał. Co? Co? Co tam tak puszcza muzykę? What the fuck? Dobra. Ostateczne rzucenie wazonu. Ja bym w ogóle zrobił tą taktykę. Raz kolejny. I idziemy. Łops! O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Let's go! Chodźcie tutaj, pierniki!
Chodź tutaj. Nara! Eskere! To było easy. Znaczy to było normal, ale easy było ucieczka była easy. Udało się. Rzekomo się udało. Udało się! Let's go! The end. A to i tak jest ending 1 z 3. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pozdro dla osób, które obejrzały do końca. I co? Udało nam się. Udało się. Udało nam się! Dobra, nie będę tak robić. Dobra klawiatura. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz oraz wejdźcie na mojego TikToka. I co mam mówić, no... Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć, Sirma.